Kolejny filmik dotyczący liczb karmicznych. To jest filmik dotyczący liczby 26. Jak dodamy dwójkę i szóstkę, to mamy ósemkę. Ósemka jest to liczba, która może dawać wsparcie finansowe i w ogóle sukcesy finansowe, bo dużo biznesmenów właśnie jest z ósemki, są ósemkami numerologicznymi. Natomiast ósemka może być też 35 i tam jest wtedy trochę lepiej, większe są predyspozycje. Natomiast karma 26. Karma 26 polega na tym, że kiedyś by nasze ciało było używane niezgodnie z naszą wolą. To wiecie, możemy sobie tutaj dać przykład niewolnika albo żołnierza, który musi robić coś, no bo jakby trochę szachmat, nie ma innego wyjścia, no ale tak w sercu to się na to nie godzi. Ale też 26 pokazuje potrzebę rozwoju. Osoby z 26 powinny szczególnie zwracać uwagę na to, co się dzieje w ich życiu i jaki to może mieć wpływ na ich rozwój duchowy i nie uciekać od tego rozwoju duchowego, no bo wtedy będą problemy w ciele. Znaczy, no nie, to nie tak, że ja tu rzucam klątwę, tylko może tak się wydarzyć, nie? Osoby 26 to są często osoby niepełnosprawne, które muszą codziennie wykonać na przykład dużo więcej pracy, żeby pójść do toalety, niż osoby, które nie mają niepełnosprawności. Czyli skupia się ich uwaga na ciele, bo ciało daje im bardzo wyraźne sygnały. Są to osoby, które mogą też mieć jakieś takie choroby, które są bardzo trudne do wyleczenia i muszą po prostu się z nimi zmagać. Mogą też mieć chore dzieci. I co jest czasami ciekawe, że karma 26 wychodzi rodzicom, a nie dzieciom. Czyli dziecko się urodziło z jakąś wadą po to, żeby rodzic mógł przepracować swoją karmę 26. To jest w ogóle niesamowite. I jak widzę tą cyfrę w portrecie, tą liczbę, znaczy cyfrę, no bo do ósemki, ale tak naprawdę to mówimy o liczbie, to zawsze mówię tym osobom, słuchaj swojego ciała bardziej niż inni. Wyprowadzaj je na spacer, zdrowo je odżywiaj, słuchaj jego sygnałów. Jeśli jedziesz gdzieś i ciało chce się położyć, to trzeba to zrobić. Nie nadużywaj ciała. Dbaj o swoje ciało, bo w tym życiu musisz to zrobić.
Czasem jest tak, że 26 też jest jakby kluczem do rozwiązania zagadki. Na przykład ktoś tyje i nie wie dlaczego. Albo ktoś ma problemy. Ja już filmik o odchudzaniu nagrałam, nawet chyba dwa już się pojawiły, ale jakby 26 też czasem wskazuje, gdzie jest problem, jaki komunikat. I jeżeli, znaczy może konkretnie powiem, jeżeli karma 26 wychodzi w nazwisku rodowym, to być może jest to problem, który mamy do przepracowania z tatą. No z mamą też może być, jeśli chodzi o facetów na przykład, nie? Zdarzają się nazwiska, gdzie jest podwójna 26. No i wtedy no, trzeba pamiętać o tym, że trzeba zwracać uwagę na to, co mówi ciało. Wtedy jeszcze te osoby bardzo często mają wrażliwsze ciało, czyli jakby ciało są w stanie bardziej wyłapać różne sygnały z ciała, czyli na przykład wprowadzam komuś afirmację, to jest zupełnie nowa afirmacja i na przykład ktoś mi mówi, ok, boli mnie brzuch, bo w brzuchu się trawią idee, nowe pomysły i już czuć, że to ciało gdzieś ma problem z niestrawieniem. Albo mamy pewien pomysł na zrealizowanie jakiegoś projektu i nagle się dowiadujemy, że w ogóle inną drogą trzeba będzie pójść i tak dalej, co jest sprzeczne w ogóle z tym, co myśmy myśleli na ten temat. I zaczynamy mieć niestrawność. Idziemy zjeść normalny posiłek i nagle po tym normalnym posiłku mamy niestrawność. No i oczywiście tam zawsze znajdziemy, że to przez to, że było zbyt ostre albo przez coś, ale jakby no ja nigdy nie, ja zawsze bardziej skupiam się na tym, żeby zrozumieć, czego nie strawiłam, czego nie strawił klient wtedy, nie? Także te 26 i to są takie ciała, które mogą być waszym również przyjacielem, bo dużo sportowców wykonuje tyle pracy nad swoim ciałem, bo jakby są do tego predysponowani, że osiąga sukcesy i to ciało w końcu zaczyna działać na ich korzyść. W końcu zaczyna być świadomym narzędziem, a nie panem i władcą. Karmę 26, jak każdą inną da się przerobić, tylko jak każda inna jest tutaj, potrzebuje innych wytycznych. I to jest dług, który zaciągnęliśmy sami wobec siebie.
Tak, bo te wszystkie inne karmy, 13, 14, 16 i 19, to były długi, które mamy wobec otoczenia, wobec innych istot. Natomiast karma 26 to jest nasza karma. My sami sobie coś zrobiliśmy. Więc tak, drogie 26, przede wszystkim dbajcie o swoje ciało. Zapewniajcie mu tyle, ile możecie najlepiej. Często 26 to są wegetarianie, bo ja się pytam, dlaczego jesteś wegetarianem? Bo słabszy potrzebuje ochrony silniejszego. Przepracowana karma 26. Kolejna rzecz, słuchajcie swojego ciała, bo ciało jest dla Was źródłem rozwoju duchowego. 26 często mają na tyle dobrą sytuację finansową, że mogą sobie pozwolić na inwestowanie w siebie. W zabiegi reiki, w zabiegi spa, w wyjazdy, w dobre odżywianie, w dobre suplementy. No zależy komu tam na czym zależy, nie? No tak powiedziałam śmiesznie, ale jakby dążę w tej wypowiedzi do tego, że to są takie sytuacje, kiedy trzeba skupić się na swoim ciele. I tam będzie wyraźny sygnał. I 26 jeszcze taką mają funkcję dodatkową, że są otwarte na energię i przez ciało mogą dużo wyczuć. Czyli jeśli zadamy pytanie i poprosimy o odpowiedź w ciele, to ono się bardzo, jest duża szansa, że się bardzo pojawi. Na przykład to jest tak, że ja zaczynam o czymś mówić z klientem i klient nagle zaczyna płakać. Nie? Ciało już wie, już dało odpowiedź, tak, że to jest tutaj do przerobienia, nie? Także ta karma, ja tą karmę, dla mnie to jest źródło informacji o tym, co u człowieka trzeba przerobić, więc i ta karma jest o tyle inna, że przerabiamy ją sami ze sobą, sami ze swoim ciałem. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Obojętnie jaką macie lekcję karmiczną, jak nie macie wcale, to też wszystkiego dobrego. I co? Subskrybujcie, lajkujcie, facebookujmy i spalajcie karmy. Wszystkie, bo naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby cierpieć.